Cześć, z tej strony Natana, to jest pierwszy odcinek z Zagrajmy w German Street Racing z Natanem. No dobra, zaczynamy. Mamy wyścigi w Monachium. Pojedziemy sobie Spacerem. Nie, niech będzie, że jeździmy na tym normalnym. No to jedziemy drag. Dobra, żeby nie było, to w jednym odcinku będą wszystkie wyścigi po prostu. A jesteśmy, nasze autko. I ruszy... No nie, kurde, zapomniałem, że to kurde ten... Kurde, nie dam rady go dogonić. Chyba że może jednak, kurde, jaj, jaj, jaj. Dobra, trzeba powtórzyć. Dobra, ale teraz wiem, bo nie mogłem ten rozpoznać nigdy praktycznie. Zawsze pomyliłem to nie z dragami, tylko chyba z driftami, czy coś w takim stylu. Na coś podobieństwo tych dwóch. Jest tym razem pierwsze. Dobrze. I zarabiamy 175 euro. Dobra, no to jeszcze jeden drag. O, tym razem inna trasa. Dobra, ruszył. Łem. Dobra. Wygramy spokojnie, kurde. Szósty bieg i jest pierwsze. I kolejne 175 euro. O, nowa fura. Guaranda. Guarana. Jakoś tak. Piękne auto. O. Dobra, skończyliśmy dragi, to teraz drifty. No ale nie tym autem, Spacerem. Dobra, no to jedziemy. Teraz 3 drifty, kurde. Co najmniej automatyczna skrzynia jest. Jest tu, ale mi przywalił. Dobra, używamy nitra. Dobra. No już nitro się skończyło. Dwa kółka. No i kurde, dobra. Dosyć dobrze weszłem. No, kolejny. Tu teraz będzie też nawrót.
Dobra, wejście. Ej, trochę mnie za mocno shamowało, ale dobra. Dobra. Dawaj, jedziemy. Kolejny nawrót. Oj, chyba za mocno, dobra, ale... O kurde, kupiał to. Dobra. Jest dobrze, mamy pewne zwycięstwo w tym wyścigu, chyba żeby teraz by nas w tramwaj przywalił. <laughs> Ale nas odrzuciło. <laughs> Ale burdel zrobiliśmy na tym ala przystanku. Jezu, jaka strata. Dobra, jest 175 euro kolejne. To wybieramy następne. O, inny tor. Boże. Kurde, od razu z nitrem trzeba ruszyć. Boże. Jakie wąskie uliczki. O, udało się? Chyba tak. Mniejsza. Dobra, o kurde. Ale mnie wywaliło w górę. Ale dobra, nadal jest blisko. No kurde, blokuje nas. Jaki lamer. Nawrót. Aj kurde! Boże, ale przywali dobrze, że on, a nie ja. Teraz go nie mogę wyprzedzić, nie? Dobra. Ej kurde, nie udało się mi go zastopować, ale farciarz. Ode mnie się odbił. Oj kurde, nie wiem, czy dam radę. Kurde, znowu za szeroko. Ale go nawróciłem jeszcze. Haha. Dobra, mamy zwycięstwo. Tak, zwyciężyliśmy. No ale teraz już był bliżej. I 175 euro. A kolejna nowa fura. Tak jest. Fajna. No. Och. Fajny neon ma w ogóle. Dobra, jeszcze jeden. Spacer. Oczywiście. O, możemy go ulepszyć. No i na ten już nas nie stać. O, ten mi się podoba. Fajny, fajny. No chociaż... Tutaj... Nie, tu mi się najbardziej żółty podoba. Tu jakby... Tu dość tak... Kurde, dalej nie mogę. Jaka prędkość! Ja będę z taką prędkością jeździł teraz, nie? Po prostu. Jestem ciekawy, jak mi to wyjdzie. 330. Boże, o Jezu, ale mało miejsca.
Dobra. O, Markus. Hehe. O, kurde, mało miejsca. Tu będzie nawrót, kurde. A jest dobrze, ej! Jednak nas wyprzedził. Kurde, ale on się naspiduje, te moje auto. Kurde, ale słabe hamulce ma. No, ale jesteśmy na pierwszym już. Ten nie może tam trafić, weźcie, kurde. No i kurde, teraz ja w ścianę przywaliłem. Łach. Dobrze, że we mnie puknął. Bo nie wiem, jakby się to skończyło. Jest pierwsze. Tak jest. Kolejna kasa. No kurde, nie powtórkę. I teraz zostały już tylko wyścigi miejskie. No to ruszamy. Oj, oj. Mało miejsca, kurde, mi się wydaje, że będzie na początku, ale nie ma co, trzeba ruszyć z hukiem. Oj! Kurde, też przywaliłem. I nam uciekli, kurde. Nie ma co, muszę ich dogonić. Checkpoint. Nie wyrobię, dobra, przejechałem tędy już to. Aj! Nie zmieściłem się. Trudno, trzeba jechać dalej. Przyspieszenie, trzeci bieg, a tu już 170 kilometrów, kurde. 200, no nie, takiego speeda jeszcze nie miałem. To chwila, moment i już jestem przy nich. No ale kurde, głupio w zakręty wchodzi to auto teraz. Wcale dla takich głupich zakrętów mogę tak jeździć. Patrzcie, no to kurde się rozpędzam. Jeszcze z nitrem, kurde. Aj, za szeroko, aj! Ale aż we mnie wrypał. Dobra, trzeba im uciec znowu na taką dalszą odległość. Patrzcie, po 200 już jadę. Takiego speeda nawet w Need for Speedzie nie miałem. Dobra, drugie okrążenie z trzech. Kurde, tu są trzy kółka. Tu trzeba bokiem. Dobra. Oj, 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 ciasnota znowu się zrobiła. Dobra. Jedziemy dalej. Już 6 sekund ponad, kurde. Jeszcze nitro. Patrzcie, no to kurde. O, dobrze wyszłem. No i kurde, ten już zakręt gorzej mi wyszedł. No ale dobrze mi idzie. Na razie.
Ty to kurde, jechałem niecałe 100 km na godzinę, a tu taki odrzut, nie? Dobra, to jedziemy teraz tą stroną. Może lepiej wyjdę na tym. No ciutka, ale teraz jest w ogóle mniejsza rywalizacja. Dobra. Znowu się rozpędzę do takich prędkości. I znowu pod prąd. Jest! 300! Py, co ja, jakie 300? 230. Normalnie, kurde, ale i kurde. Ostatnie kółko. Mam przewagę, ale kurde. Jak będę tak się obijał coś ścianę, to kurde nie wygram. Jest jeszcze. Dobra, nie, nie, no nie róbmy sobie jaj, przecież to widać, że ja wygram. Ale wiecie co, zmienię jednak, żeby nie było, bo kurde, za szybko to dla mnie, ja po prostu nie wyrabiam. Hamulce znaczy, no muszę hamować, gdzie wcześniej nie musiałem, wystarczyła zwykła prędkość. No, kurde. Dlatego mnie to wkurza trochę, więc po prostu będę jechał. Zmienię ustawienie na takie, jakie były. Chociaż w takich momentach to się przydaje, jeżeli są blisko. No ale nie ma co, będzie pewna wygrana. Właśnie, chciałbym się jeszcze ustatkować do tego, co wczoraj powiedziałem, że będzie seria z Need for Speed'a i Far Cry'a. Od razu mówię, to jest zamiast Need for Speed'a, bo po prostu jeszcze Need for Speed'a nie ściągniętego mam, więc po prostu jest German Street zamiast Need for Speed'a, a zamiast mówcie, zamiast po prostu no po prostu Far Cry'a będzie GTA San Andreas. Będzie. I dobra, ostatni wyścig. I będzie koniec dzisiejszego odcinka. Ruszymy, musimy uważać. Dobrze. Ten widzę, że już wiedzie. O, jednak wyjechał przed nim jeszcze. Ja tam pełne nitro se zatrzymam jeszcze na wszelki. O, widzieliście, teraz dużo płynniej weszłem w zakręt. Ja praktycznie hamulca nie użyłem, kurde, frajer jechany. <clears throat> Boże. Ale tu się dzieje normalnie masakra. Tutaj nawet mogę pokazać, bo że ja kurde dużo lepiej wchodzę w te zakręty. No bez jaj.
Dobra, jest prosta. Dobra, wyprzedziliśmy już go. No nie wiem, spróbuję na wszelki. Lotem! Oj kurde, o nos odsadziło. Dobra, chwila, ty, bo ja nie ogarniałem. Ale kurde, dobry, fajny odrzut dostałem, kurde. Ale mnie teraz odsadzili, kurde. Kurde, teraz trzeba ich dogonić. Ja se wolę bokiem jechać niż tam środkiem, jeszcze nie wtrafię kurde, w taką dziurkę. Ła, ale po nim przejechałem! Takiej akcji jeszcze nie zrobiłem. Normalnie. Trzeba nitra trochę użyć. Dobra, widzę już tamtą dwójkę. What the... <laughs> No ale się ich zatrzymało. Dobre, fajnie, bardzo dobrze, nie? Taki problem malutki mieli z pociągiem. Sorry, z tramwajem. Nie wiem, czy to pociąg, czy tramwaj. Ja to uznaję po prostu za tramwaj. Bo to nawet bardziej pasuje jako, kurde, do miasta, kurde. No. Po prostu. Ja od razu chciałbym przeprosić, że wczoraj był jeden odcinek. Po prostu jeszcze tej gry nie miałem zainstalowanej. I tak samo dzisiaj będzie, prawdopodobnie tylko z tego odcinek będzie. Ponieważ ja, kurde, późno kończę lekcję, kurde, o 14, przeważnie o 15 kończę. Więc ja, kurde, mało czasu mam na nagrania, bo jeszcze mam treningi. Więc wiecie. Staram się jak najwięcej, ale jestem pewny, że w weekendy będą po jednym odcinku z każdej serii. Więc prawdopodobnie dzisiaj wyjdzie tylko ten odcinek. Jutro powinno mi się udać 4 odcinki. Powinno, bo nie mówię, że na pewno. Chyba że mi wypadnie akurat turniej. To inna sprawa. Po prostu, no. Tak. Dzisiaj jest z tego tylko prawdopodobnie, bo może uda mi się nagrać i jeszcze wrzucić. Jutro powinienem wyjść z GTA, ze Snipera i no właśnie z German Street Racing. Więc po prostu oczekujcie na moje filmiki.
Ja się oczywiście staram regularnie wrzucać. Chociaż mi się zdaje, że będzie czasami taka akcja jak teraz, że jeden filmik dziennie będzie, więc sorry od razu, że tak po jednym filmiku. Dobra, dojeżdżamy do mety efektownym wejściem. Dobra, zdobyliśmy gotówkę. Odblokuje się kolejny samochód? Czy już nie? A, nie ma. Dobra, to tyle z dzisiejszego prawdopodobnie jednego odcinka German Street Racing. Pozdrawiam, Natan, cześć.